Zabieg sterylizacji i kastracji jest najczęściej w tej chwili wykonywanym zabiegiem w lecznicach weterynaryjnych. W zależności od tego, czy posiadamy suczkę, czy posiadamy pieska, samca, czy też kotkę, ko-, kocura, musimy podjąć decyzję o tym zabiegu relatywnie wcześnie. Ma to znaczenie zarówno w przypadku przeprowadzania zabiegu w celach profilaktycznych, jak i w celach leczniczych. Profilaktyką nazywamy zabieg, który ma za zadanie zapobiec pojawieniu się ściśle określonej jednostki chorobowej, natomiast zabiegiem leczniczym określamy taki zabieg, kiedy wystąpi już jakieś schorzenie i mamy się tego schorzenia pozbyć. Jeżeli chodzi o suczki czy kotki, wykonanie zabiegu sterylizacji uwarunkowane jest cyklem płciowym. Jeżeli chodzi natomiast o psy samce czy kocurki, tutaj wiek tak naprawdę nie ma znaczenia, nie jest to warunkowane cyklem płciowym. Decydując się na kastrację czy sterylizację, musimy zdawać sobie sprawę z tego, że jeżeli odpowiednio wcześnie zdecydujemy się na przeprowadzenie tego zabiegu, możemy w dużym stopniu ograniczyć pojawienie się pewnych jednostek chorobowych. Możemy mówić o tak zwanej kastracji bądź sterylizacji pediatrycznej. Jest to zabieg wykonywany przed pierwszą cieczką, przed pierwszą rujką. Może to być zabieg wykonywany w wieku kilku tak naprawdę miesięcy lub o tak zwanym później sterylizacji czy kastracji i to jest już zabieg wykonywany po pierwszej rujce czy po pierwszej cieczce. Jeżeli zdecydujemy się na kastrację, sterylizację naszego zwierzaka przed pierwszą cieczką bądź rujką, zapobiegamy praktycznie całkowicie możliwości pojawienia się w starszym wieku guzów gruczołu mlekowego u samiczek, nowotworów jąder oczywiście u psów, samców bądź kocurków. Jeżeli wykonujemy zabieg sterylizacji bądź kastracji późnej, to prawdopodobieństwo pojawienia się guzów gruczołu mlekowego niestety wzrasta. Zabieg sterylizacji wykonywany w celach leczniczych zapobiega ropomaciczu, czyli chorobie macicy, która jest nie tylko, czyli zabiegowi, który dotyczy nie tylko samego narządu płciowego, ale może także nieść ze sobą komplikacje ogólnoustrojowe i w konsekwencji nieleczenia prowadzić nawet do zejścia śmiertelnego. Jak każdy człowiek boimy się każdego zabiegu chirurgicznego. Związane jest to prawdopodobnie z tym, że każdy z nas wyobraża sobie, że coś może się przytrafić naszemu pupilowi, że narkoza niesie ze sobą ryzyko, że nasze zwierzę może się nie obudzić i kolejna rzecz, że po zabiegu zmieni się jego charakter, że przytyje, zrobi się albo bardziej agresywne, albo wręcz odwrotnie, straci swój temperament.
W obecnych czasach możemy zastosować różnego rodzaju znieczulenia do takich zabiegów. Najprostszym znieczuleniem jest znieczulenie infuzyjne, czyli polegające na podaniu specjalnego zastrzyku, po którym nasze zwierzę idzie spać, a chirurg wykona zabieg. Bardziej zaawansowane techniki znieczulenia obejmują znieczulenie nadoponowe, znieczulenie wziewne, bądź w przypadku zwierząt starszych kombinację jednego i drugiego. W przypadku zabiegu kastracji i sterylizacji bardzo często możemy spotkać się z różnymi mitami i przesądami na temat tego zabiegu, między innymi dotyczącego właśnie charakteru zwierzęcia czy jego masy ciała. Najpopularnie-, najpopularniejszym mitem jest przekonanie, że nasze, że nasze zwierzę po zabiegu przytyje. Jak najbardziej hormony płciowe mają wpływ na przemiany metaboliczne dotyczące praktycznie wszystkich substancji w organizmie, czyli węglowodanów, białek, tłuszczy, ale w odpowiednio poprowadzone zwierzę po zabiegu kastracji i sterylizacji, czyli takie, które żywi się karmą o odpowiednim poziomie energii, oprócz tego ma zapewniony odpowiedni ruch, na pewno nam nie przytyje. Jeżeli chodzi o zachowanie naszego zwierzęcia po zabiegu kastracji i sterylizacji, bardzo często jest to zabieg polecany w przypadku agresji psów. Zabieg ten jak najbardziej pomoże w takiej sytuacji, ale w, w, ale w przypadku ściśle określonego zachowania. Jeżeli zachowanie agresywne związane jest z popędem płciowym, to jak najbardziej wykastrowanie psa samca czy koca, kota, kocura spowoduje wyhamowanie niepożądanych reakcji i zachowań. Udowodniono także, że zabieg sterylizacji i kastracji przedłuża życie.